La, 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 la. Zapraszam, podano do stołu. A ja dzisiaj mam ochotę na coś małego, zdrowego i bardzo pomidorowego. No, zapraszam serdecznie. Ja chcę zobaczyć dzisiaj wasze talerze. Dlaczego? Bo dzisiaj jest dzień szczęścia na talerzu. E, przyznajcie się, kogo uszczęśliwia czekoladka, a kogo mały pomidorek, kto lubi kalaretkę, a kto woli do żucia mambę. Pokażcie nam swoje talerze. Wasze kolorowe, zwariowane, zdrowe i pyszne przekąski i śniadanie. Pokażcie, co musiałoby się znaleźć na talerzu, żeby was uszczęśliwić. A więc dzisiaj gotujcie, ubierzcie swoje kucharskie. Widzieliście? Samo wpadło mi do ręki. To chyba jakiś znak, że ja naprawdę lubię mambę. Ale uwielbiam też zdrowe kanapki ze szczypiorkiem. No już nie będę wam dalej podpowiadać. Co? O co pytacie? Czy ja lubię jabłecznik? <laughs> Uwielbiam! I tą śmietanę z truskawkami? Następne pytanie z sali. Czy co lubię? Borówki? No ba! A wy pokażcie, co lubicie. Gotujcie, przygotujcie, zróbcie zdjęcia waszych szczęśliwych talerzy. Zrobimy z tego wystawkę tego, co na talerzu daje nam szczęście.